Witam wszystkich. Jest to już kolejny, kolejny, kolejny raz Arietką. Lecz chciałem grać czymś innym, tak? Ja nie jestem taki, że gram tylko jednym czołgiem. Nie powiem, Arietka jest fajna. Znaczy jest stokowa, znowu 1 na 1. Będzie powtórka z rozrywki. Ja chciałem grać czymś innym, naprawdę z ręką na sercu chciałem grać czymś innym. Czekałem pół godziny w kolejce. Czy to piątki, szóstki, siódemki, nic. Ósemka, 5 minut, nawet nie 5 minut. 2-3 minuty jestem w grze. No bajka, naprawdę bajka. Nie wiem, czy się ludzie uparli na te dziesiątki dzisiaj, no ale cóż. Ja się muszę dostosować, niestety. Mam nadzieję, że się to w przyszłości zmieni. Tak naprawdę co można robić na dziesiątkach? No XP załogę jedynie. Jak na razie. Dostałem od Terminatora. Co 30. Armata. Dziwne, żeby się nie przebiła. <clears throat> W typa 96. Przyjmują nam już jedynkę i trójkę, dwójkę. Wszystko nam przyjmują. No. No nieźle. Armatki sobie wjeżdżają. No one są twarde, to mogą przetrzeć szlaki. A ja to nie wiem. Coś tam u nich, no 1006, 939. No obrażenia. Gdzieś coś tutaj świeci. Tutaj, czy tutaj. Bo wykończyli szybko. Bo ja, widzicie? Wychyliłem się kawałek. Już. No i on mi widział, jego nie. No, to jest ból. To jest ból czołgu ciężkiego. Proszę państwa. Fajnie, przejmujemy jedynkę, przejmujemy dwójkę. Trójkę oni nam przejmą, ale cóż. Zdarza się. Ten bunkier w ogóle tam chciał biegnąć chociaż raz. Aha. No. Armata? Sphinx. Sphinx się boi? Naprawdę? Aż tak bardzo? Leopard. Wow, jakaś ścinka była. Chyba zacznę w bunkry nawalać, bo to nie ma sensu tak stać i nic nie robić. Dają mi pola do popisu, no to cóż, trzeba walić w bunkry. <laughs> Te bunkry się respią, czy nie respią? Sam nawet nie wiem. Już trochę gram niby w te globalne. Jadę bliżej i się dowiem. Czy się respią, czy nie. Nasze armatki coś tam dobrze. Coś tam nawet dobrze sobie radzą. Coś tam nawet dobrze. Taka składnia zdań w ogóle, proszę państwa. To jest armatka w ogóle.
Okej, wykorzystajmy jej nieuwagę. A, ona chce to przejąć. Czy co? Co ona kombinuje? Ona myśli, że ona to przejmie? Oj, armata, armata. Dziwne było, jakby się nie wbił, ale no przed chwilą miałem na czerwono to. Mówię, poczekam, nie śpieszy mi się. A, wierzę tylko za 300. Słabo, słabo. Kolejna armata? Nie, Leopard. Dostał. Nikt się z nim bawił, ale nie za długo. Ostał za 180. Obuchem go dobiję. Za 4 sekundy. Bo to są obuchy, proszę państwa. No chyba, że... Nie, naprawdę wjechał za górę. Prawda? Ten Leopard. Dobiję go, czy nie? Dobiję go, czy nie? Dobiję go, czy nie? Za 0! Jak mogę hajkiem za 0? Co tu się odwaliło? Armata, nie, nie lubię cię. Nie, wolę nie. Wolę się ukryć przed armatą, niż dostać za 1000. Szczerze. Abrams. Armatka, Abrams. Nie, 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 nie lubię was. Nie, zostawcie mnie. Czwórkę i piątkę. Lećcie to przejmować. Jedyne obrażenie, jakie zrobiłem, to na bunkrze. Dostał. To jest Abrams, tak? Uuu. A, mu klepią. Tam jest armata w ogóle po lewej. Odbiłem się od boku? To już raczej była dupa. Abrams dziesiątka. Nie, nie lubię cię. Aha. Niszczył bunkier? No, jak ja wyjdę pod koniec z 2000 do obrażeń, to to będzie lipa trochę, nie? Trzeba coś zrobić. Jedziemy. Za 1000. A on ma 3800 HP. Aha, no to... To zmienia postać rzeczy. No, no. Czoło w czoło to ja się mogę z nim bić, tak. Chyba w marzeniach. Chociaż... W sumie weszło. Się nie wbił. A ja tu jeszcze nie mam... No tak, nie mam granatów dymnych. To jest mój błąd. Szybko. Szybko.
Armata mi pomoże. Myślałem, że się zablokowałem. Prawda. Armata się nie boi. Ale ja dostałem od czegoś. Armata się nie boi. Patrzcie, co armata z nim robi w ogóle, nie? A, odbiłem się, okej. Rozwalił mnie za 700? Tak się skontowałem, że prawie nic. Armata się nie wbiła, no kurczę. Tak być nie będzie. Go for. Go for for. Nie no, dyszki to jest marzenie grać z dyszkami, nie? Jeszcze trochę mi brakuje do dyszek. W ogóle Arietkę muszę sobie tą bazę koloru sobie zainstalować. Żeby nie była taka zwykła, szara, stokowa. To jest w sumie taka ciemna zieleń chyba. Nie, daltonistą to ja nie jestem. Ale kurwa, czemu wszystko w tej grze jest szare? <laughs> Także no. Także. Ja bym się tam pchał, ale tam jest armata, no. Że to muszę tam pojechać niby, nie? Ja pojadę sobie bardziej lewą. Nie wiem, czy to mądre, czy raczej nie. Zobaczy się. Ustawiłem inne ustawienia, ustawiłem inne ustawienia. Nie lubię powtarzać słów. Nowe ustawienia są ogólnie. Czego? Wszystkiego, tak naprawdę. Bitrate ustawiłem teraz chyba na 30 tysięcy jakoś tak. Także jedna minuta nagrania zajmuje mi 250 mega, ale i tak to zarenderuję. Ale przynajmniej nie powinno być takiego, wiecie, takiego mrzenia tych klatek, czy jak to się tam nazywa. Jak ruszam po prostu myszką tak jak teraz, nie powinno być takiej pikselozy, która się dość często pojawia. Ja tego nie lubię, czegoś takiego, a staram się to jak najbardziej się tego nie że trzymać, tylko... Co tu się dzieje? Co tu się działo z tym wrakiem? Widzieliście to? Jaki czerwony się zrobił? Staram się tego unikać, jednym słowem. Bo chcę, żeby wszystko było ładnie na tip-top, a nie jakieś przeskalowania pikseli, czy obrazu, czy whatever, jak to się nazywa.
Bum. Nie wbiłem się. Jadę im na siódemkę, no co się będę. Tu jest jakaś jedna osoba. Z tego co widzę. Ja mu wjadę w ostatniej sekundzie. W ostatniej sekundzie to może nie, ale tak jakoś wcześniej bym się starał. Starczy czy nie? Nie. Teraz? Teraz wystarczy. Jest. Exam. Sfinks, nie wyjeżdżaj, nie. Ludzie, pamiętajcie, to jest Sfinks. To jest Sfinks, nie krab. Aha, okej. Nie przebił się, dobrze. Armata jak zasuwa w ogóle. O Jezu, co ja zrobiłem? Jak noob zagrałem jak totalny noob. Zamiast poczekać, aż się to obróci, to... Oczywiście co zrobił Przemuś? Strzelił podczas obracania. No mądrze, mądrze. Armatka mnie wyjaśni na jeden strzał, nie? Kontrolnie mnie wyjaśni na jeden strzał. Dziwne, żeby się armatka nie... Leopard mnie dobił. W sumie tak naprawdę opóźniliśmy to. Chociaż w jakiejś tam części opóźniliśmy to, aby nie przejęli tak szybko siódemki. Żeby nie mieli możliwości odrobienia się w ogóle, nie? PLK. PLK obrywa. Trzymaj się na dystans z tą PLK-ą. Teraz to już. Nie, ale dyszki są tak piękne. Naprawdę. Dyszką bym sobie pograł taką, nie wiem, armatką może nie, ale Leopard 2 740 Abramsem bym sobie pograł. Trzeba pójść w tę linię. A, tu są w ogóle bunkry. Oj. Trochę słabo. Dostałem od Sfinksa, od swojego, tak? No, Sfinks ma fajnie strzelanie. Trafię w dron, czy nie trafię? Jak sądzicie? Nie trafiłem. Jakieś ściny są, jak on lata, widzicie to? Śmieszne. O, trafiłem. A, tu jest w ogóle jeszcze to, bunkier. Którego można strzelić w sumie. Leci rakieta.
Dobra robota. Ładownia statku pod naszą kontrolą.
Zdążę jeszcze raz, zdążę. No przynajmniej trochę zarobię. Czy to kredytów, czy to doświadczenia. GG. Mieliśmy trochę przewagę. Ile? 1000 punktów? O, około. Dużo, dużo. O, znowu nierówne drużyny. I znowu na Arietce. Patrzcie. Chyba zacznę grać Arietką. Tak, wiecie, tak dużo. Ją expić. Jak tak dobrze idzie, to trzeba to wykorzystywać. Jak najczęściej.
W ogóle zmieniłem położenie napisów. Armored Warfare blog.pl oraz awgstore.pl. Oczywiście na oba portale zapraszam. Tak, 4400 zadałem, no jak na drużynę to ja jestem na <laughs> samym końcu, no ale byłem jedyną ósemką, no to niby tak, no ona jest stokowa to. Powiedzmy, że miałem prawo, tak? Powiedzmy. <laughs> Mogę coś tu ulepszyć. 52 tysiące, dużo. No, opancerzenie, na opancerzenie jeszcze mnie nie stać. Granaty dymne, przede wszystkim granaty dymne. To jest raz. Z doładowaniem. Jest jakaś znacząca różnica. Niby jest, ale czy jakoś konkretnie? Nie wiem. Kupię sobie lepsze naboje i zainstaluję od razu. Bo żadnych skrzyneczek nie mam do otwierania. 520, no 597, 594 penetracji. To już jest penetracja. Niby od ostatnich to jest 554, 568. Niby to jest 30, niecałe 30, ale zawsze coś. Zwłaszcza jak celuję w jakąś, nie wiem, jakiegoś Abramsa, ewentualnie w armatkę T14, nie? Zobaczymy. Dobrze, no to był piąty dzień, piątek. Nagram jeszcze w sobotę, znaczy na sobotę i na niedzielę, żeby było 7 dni. Jak tydzień globalnych operacji, to tydzień globalnych operacji, proszę Państwa. Zapraszam oczywiście do lajkowania, subskrybowania i komentowania. Zapraszam oczywiście na fanpage, link w opisie. I do tych portali tutaj u góry są. Także ja już dzisiaj będę zmykał. Widzimy się standardowo jutro o 14:30. Pa, pa!